Ty co ona tak biegnie szybko?
To zaczynamy od może małego domku na rozgrzewkę.
Dawaj.
No to mały domek na rozgrzewkę. To weź zagłosuj jeszcze na Dangle World Drive, albo niech ktoś zaznaczy. O, dobra. Zajebiście. No to co? Gotowi?
Ta.
Ja zobaczę, czy jest pozytywka.
Jadalnia.
O, już mam jadalnię. Zajebiście. Jadymy z kubami.
Ale co? Ale jak jest kość, to jest ten? Ghost Room? Czy jak to działa?
Nie, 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 to jest za kasa, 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 wiesz o co chodzi. Kaska. Ja, no. I teraz muszę trzymać ten moment, dopóki nie będę miał 20.
Boże, jaka okropna.
Żeby zaczęło spadać. <laughs> Bo inaczej nie złapię tam freezing.
Czekaj, ja se rezolucję pogorszę, bo jest jakiś dramat. Dobra.
Wyłącz to światło!
Dobra. To wyłącz światło! Jezu!
Dziesiątka była. Oj. A to jest hunt. Chyba.
<laughs> Złapało go! O nie! Gracek!
A ta...
Żyć, idę. A wziąłeś czujnik ruchu tu?
Nie, ale co ty chcesz zrobić zadanie?
No.
A wiesz, że ci zaraz ci musisz duch cię gonić, żeby...
Idę dać ten. Idę zobaczyć, czy są orby.
No i myślałam, że tak świetnie.
Na pewno się zaliczyło. No, widzisz, zaliczyło się.
A to nie coś? Tak.
Gdzie orba? Nie, to jest... By się ruszał lub znikał. Jacek, jak żyjesz? Weź talerz i rzuć we mnie. Rzuć we mnie, Gracek. <laughs> Dobra, żyję jednak. <laughs> Jeśli to ty podnieś ten talerz, który rzuciłeś. Dobra, to on. <laughs> Rzucił w ciebie. Rzucił w nią. Ile? O kurwo! Nie ma aparatu.
A... To jest brzydkie!
Agresywnie.
Aj czwórka. Pierdolę, jakie to brzydkie.
<laughs> Wiesz co jest najlepsze?
Raz duchem.
Chyba Gracek chciał bawić się z duchem naokoło, wiesz o co chodzi? <laughs> No to, więc to jest takie... Wiesz, w sumie było śmiesznie, bo on chciał chyba naokoło ją, a ja poleciałem po prostu i spierdoliłem o nim. Przestań rzucać tym kubkiem. No patrz, rzuca tym kubkiem. Chyba dalej nie wiem, co to możemy.
Kazałeś mi rzucać.
Dobra, wezmę doca. Ale miał pokazać, czy jest koło mnie, a nie cały czas rzucać. A weź przestaw kamerę. Weź przestaw kamerę.
Czekaj. Ja mam ją przestawić.
No zobaczymy, czy się tam odbijało, czy co to było.
Jak ja muszę zbiec rzucę.
A to właśnie pytali, czy to duch, czy to on. <laughs> Właśnie chyba Gracek.
On też jest duchem.
<laughs> Chyba Gracek chodzi po tym. Widać. <laughs> Widać, bo cały czas się rusza tu.
3. Najwięcej.
Ja nie mogę.
Tylu.
Uuu!
Co?
Dobra, mamy dowód z docy. Gracek, weź tam zaznacz docy, jeśli jesteś koło mnie. Orby chyba nie będą. 2, 3, 4, 5, 2, 3. Kurwa, teraz to trzeba wszystko pousuwać. <coughs> Aktywna się robi.
Piątka!
No to... Zajmij się, piąteczka MFK.
Chodź, chodź, chodź. Chodź tam, tam.
Kaj jesteś? Odezwij się. Pokaż dzieci w piwnicy. Gracek mnie zabija. Odezwij się. Weź jego ciało i podnieś. Odezwij się. Hand to hand. Jesteś tu? Nie do ciebie, Gracek, mówiłem.
Georgia.
Georgia, Georgia, Georgia. Georgia. Georgia.
No czekaj, właśnie.
No chodź tu, Georgia.
Georgia Albania.
Ten duch nie współpracuje.
Ale dobij.
Jesteś muzykantem, koszabelantem. My muzykanci, koszabelanci. Ja umiem se.
No,
Serio? Korki? To faktycznie. Odezwij się. Odezwij się. Daj mi znak.
no.
Daj mi znak.
Gdzie są korki?
Jesteś tu. Jesteś tu. Jesteś tu. Jesteś tu. Jesteś tu. Odezwij się.
Gdzie jest pan Pirecki?
Show yourself. Where are you? Show yourself. Привет, говоришь по-русски? Nie.
Tragic killing.
O kurwa, odezwał się.
Sigma.
<laughs> Kurwa mać. A jednak zadziałało na ruski. To Rusek. No i mamy Ouija.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Czemu mi to zrobiłeś?
A co ja? Co ja?
Widziałem pękniętą tablicę. Widziałem pękniętą tabliczkę. Co to było? Co to było? Co to ma znaczyć?
To nie ja wziąłem, nie ja wziąłem. To nie ja wziąłem. Ja nie tykałem jej w ogóle.
Pewnie ta, no pewnie ta. Ty co ona tak biegnie szybko? Nie! Nie wierzę!
Dla mnie lepiej.
Ja tego nie tykałem.
Właśnie miałem, co on tak szybko mnie Kurwa, co za siuja, no nie, niemożliwe, żeby mnie tak szybko coś shantowało, nie?
A druga rzecz...
A potem mi się przypomniało, że wy kurwa mieliście tego.
To co? Da coś większego? Panowie?
Wracam, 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 dzień dobry.
No, no, no. Jesteś?
O, jest czarnuch, dobra.
A czy odezwał się i nie odzywa się, więc takie powiedział dobry i...
Ty, lachociąg! Co się nie odzywasz? Ma chyba problemy z myśleniem trochę, wiesz?
Ja.
Halo?
<laughs> Naprawił się.
<laughs> Odezwał się. To co, coś większego teraz? Jak się nazywał tamten dom?
No a jak, na cztery osoby?
Dobra.
Jak się nazywał tamten dom wtedy?
Willow Street, 13, 13.
Dobra, dobra.
Willow Street.
No to ja gotowy. Sprzęt mamy, więc...
Linek.
Kości czy coś, wiadomo.
O, barometr. Co robisz?
Tam, szukam zero.
No to może zobacz w piwnicy, bo ja jestem. W piwnicy zawsze może być. A jednak w piwnicy nic nie ma. Dziwne.
Nie było ten albo pozytywny?
Co tam mówisz? No myślałem, że to tu. Tu? No. Znajdziecie jakieś tam ducha, coś tam?
Dzięki.
Serio był hunt? Serio był hunt?
Co ty?
Coś wy zrobili? Czemu nic nie mówicie, że hunt był?
O, ona chyba...
Sam
Ona chyba nie... Ona chyba nie
Czemu nie
Sam się zrobił, sam się.
oddycha.
mówicie, że hunt był?
Ona nie oddycha! Ona nie oddycha!
Wow! Ty! Ty Sapara zrobił zdjęcie.
Czekaj!
Ty.
Ale mamy zdjęcie
Trójka,
Sam się tu zrobił,
ducha.
trójka, trójka jest.
nie?
Mamy zdjęcie ducha.
Nieprawda, Gracjan sam się zrobił.
I łatwo. W trójce jest.
A gdzie on jest? Tutaj jest, w tym pokoju?
Tak.
Nie, ale tu jest pokój ducha, tu jest pokój ducha, tu jest pokój ducha.
Czy oni mieli laleczkę?
Pozytywką wyjebał.
Co?
Oni mieli laleczkę voodoo.
Co?
Oni mieli laleczkę voodoo chyba.
Który z was się bawił laleczką voodoo?
Nie ma lalki voodoo.
Aha. Czemu wybucha?
To czemu był hunt? A wy staliście na dworze?
A to ja już nie wiem.
Nie wiem, nie wiem.
A <laughs> my nie wiemy.
Ja.
Mamy orba.
Mamy orba i co tam jeszcze?
No tylko tyle, orba. Weź się tam postawcie zeszyt. Zeszyt jeszcze tam, bo ten... No przestań się barometr bawić tymi drzwiami. Mamy znaleźć tego ducha. To ma ten zeszyt.
Coś używali.
No postawiłem go przecież tutaj.
Ale to masz koło tapczanu dać, bo tam jest. Przed. A druga rzecz, czemu... Jakby wam to wytłumaczył, któryś z was się czymś bawił, na pewno, bo szybko czas minął.
Co ty mówisz w ogóle? Nikt się niczym nie bawi.
Ja, no. Ja swoje wiem.
O, jest! Docy, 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 mówiłem. Raiju, Raiju, to będzie Raiju.
No dobra, zajebiście, że docy.
Docy.
Na pewno?
Docy, no mówię, że są docy. I czekaj. Raiju też się potrzebuje? Jezu, event, event, event.
Kurde!
MFA, gdzie jest M?
To teraz szukaj MFK.
Gdzie macie MFA? Jest. Kto ma MFK?
Rzeczy.
A tam macie?
Ja nie wiem! A ja mam, sorry.
MFK jest w tym.
Daj MFK. Daj.
MFK jest przy Madzi. Uuu.
O, czwórka, czwórka, czwórka!
Czy nie to?
Nie.
Daj MFK.
Czekaj, szukam.
Książkę dajcie tam. Tu.
Ale myślę, że to Raiju jest.
Ja myślę, że to Madzia troluje, nie? I mi potem MFK wchodzi.
Tak nie działa.
A jak... O, co ja tu widzę?
To event jest, dobra, myślę, że to hunt był.
<laughs> Co kłam?
Kurde, mogłem zdjęcie zrobić.
Gdzie masz MFK? Czemu?
Leży na ziemi.
Gdzie? Daj to MFK, bo to jest... Gdzie mogłem...
Leżała jedna obok.
Pozytywnie. Aha, idę.
Gdzie?
<laughs>
A nie, to event, to event. Kurde, nie widziałem, że MFK była.
Gracek, spójrz na mnie.
Słuchają.
O, czwórka.
Co to kurwa ma znaczyć?
Czwórka jest, czwórka.
<laughs> To on!
Barometr, co to ma znaczyć?
Jak ma na imię? Jak ma na imię duch?
Jezu!
<laughs> Czekam, aż któregoś dorwie.
Złamane buty!
Co to ma znaczyć?
Jak ma na imię czwórki?
Złamane kutasy jesteście.
Wiecie, że przez was straciła ona kasę, więc teraz będzie mniej itemów może być.
Czwórka.
Gratulacje.
Ale to on. <laughs> Ale to on zrobił, nie ja.
Jak ma na...
Jak ma na imię
William Brown.
William Brown.
Przynieście Spirit Boxem.
No to ja właśnie idę z nim. Ty masz lepiej, ty masz 17 HP. Sanity twoje takie, że orze się Boże. Gdzie on jest? Trzymaj.
Co ty sam wchodzisz?
Ja się tam z nim nie bawię, on ma 17 sanity tylko.
Where are you? William.
A on.
Ja się z nim nie bawię w środku.
Where are you?
<laughs>
Ty, Gracek, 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 Gracek.
To nie są komentarze.
Chodź, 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 chodź. Chodź na chwilę.
Ile mam sanity? Zobaczcie.
Zero. Masz zaszczyt poczęstować się flaszką. Bierz flaszkę. To...
Ile mam sanity?
Gracek, doda. Masz zero.
O.
I co sądzisz o flaszce? <laughs> Nie słyszę cię w ogóle.
Where are you?
Mówię, iż ten Jager się szybko skończył.
No, niestety, niestety.
Weź mu może daj flaszkę, bo mi go szkoda.
<laughs> No to niech se weźmie, no.
Bartek, idź do tego, do busa i...
Czekaj.
To może być zmora, tylko muszę wziąć mikrofon paraboliczny.
To jest...
<coughs> Zobaczymy, czy nie będzie wydać krzyków.
To może być? Że Banshee?
Nie, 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 bo tam jest, że krzyki, zmory można usłyszeć na mikrofonie parabolicznym. Więc trzeba zobaczyć, czy tam. No to ja idę właśnie z nim.
O, było.
Daj mi krzyk. Daj mi krzyk.
Jezu! Co tym talerzem rzucił?
Dobra.
<laughs> XD.
No to ty byłaś.
Nie. Nie, nie, nie.
A co się dzieje? Ale myślisz, że co to jest?
Ej, tu są.
Moroi? Jak Moroi?
Co to było? Ja nie wiem, czy to były krzyki, czy co.
Ale co to niby może być?
Ej, ale ja widziałem...
Jaki moron.
Ej, ja słyszałem coś, ale nie wiem, czy to były krzyki, czy co, to było jakieś dziwne.
A ktoś temperaturę sprawdził?
Jak nie ma Banshee?
Gdzie ty masz kurwa Banshee?
A on ma po angielsku, zapomniałem, dobra.
Ty gadasz.
A, no to wszystko.
Wy po polsku ja.
A to wszystko tłumaczy. Też by trzeba było zrobić sobie na tym, po angielsku, bo jednak Ghost Orby, Fingerprintsy, wiesz, lepiej to by brzmiało niż kurwa teraz po polsku.
William. William. William.
Ty, a może to dej, odciski są?
Kaziu, odciski palców.
Mówiłem, że to Banshee.
Tak.
No i zajebiście. Zbieramy graty. I mówiliśmy zmora.
Banshee. Pamiętaj, to jest Banshee.
Zmora, zmora.
Banshee. Dobra, ja biorę pozytywkę ze sobą.
Ty, a robimy odciski butów z solą? Od razu?
Czemu ma takie HP? Czemu to jest? Ja tak.
Ty, robimy odciski butów solą jeszcze?
Nie wiem.
Albo dobra, wszystko wzięte?
Może jakiś trudniejszy difficulty.
Wszystko wzięte?
No.
Zaznaczone?
Dokładnie.
No to jedziemy.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
No i jest. I co?
Banshee.
Voglio sapere ciò che vuoi da me. Io da te, che non cambio. Noi siamo cresciuti insieme, sai che c'è. Che a te.